Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Chodzącego Nieżywego. Dziś w odcinku na pewno udamy się gdzieś poza tą całą naszą bazę, w której jesteśmy aktualnie, sklep or aptekę rodziców naszego głównego bohatera. Chłop w poprzednim odcinku miał jakiś ala zawał serca, ale uwaga,
Hey there, this is Glenn, and I'm kinda in a jam here.
ma problem.
Little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone? Or on the talkie or whatever?
This is Lee. What's up?
So, I'm down at that motor inn, and, well, I'm stuck.
Stuck?
Yeah, I saw a chance to get some supplies for the group, and a bunch of the Roman ones got the jump on me.
Trochę film, nie?
I'm hiding over here, but they won't leave.
What's up?
Glenn's trapped down at the motor inn. Hey, Glenn. We're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
<sighs> Awesome. I'll sit tight till then.
Sounds good.
Glenn to jest
I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay? I'll take good care of it.
ten Chińczyk mały z tego, taki
What do you think?
I think Doug's not great around zombies.
zwinny bardzo. Z filmu, tak? Też chyba Glenn się nazywał.
You got your family here. I'll take Carly and her dead eye down to the motor inn, get Glenn, and get back here as fast as I can.
If that's what you want to do.
Somebody's got to.
Yeah, I'm in.
Good.
Oj, super.
Doesn't sound too bad there right now.
Let me know as soon as you want to head out. I could use a jog.
Dobra, musimy coś wziąć. Weźmy batona jakiegoś, pierdoły. Coś się tam nam przyda, nie? Powinniśmy obejść ten cały sklep. Co tu mamy dobrego? Następny baton. Weź, weź, weź. Zbieraj, ile się da. No każdy tutaj item się nam przyda.
It's not damaged. Glad this place didn't get looted.
Co tu jest ciekawe? Pokaż, co tu jest.
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
Aha, aha, to już sprawdzaliśmy. Dajmy jej tę baterię.
This battery should fit the radio.
Proszę.
Great, thanks.
I'm still looking for batteries for that thing.
Przecież kurwa jej dałem.
Thanks. I appreciate it.
Here, I've been finding some stuff to eat.
Oh, thanks.
You're welcome.
Are you sure your girl doesn't need it?
Oh, yeah, she might, I suppose.
Przecież mam 3.
Yeah, give it to her. I can take care of myself.
Okay.
Kurde, chciałem se podymać i nie wyszło. Czyli co to jest?
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead cards.
To sprawdzaliśmy w ostatnim odcinku.
We just need to get back to Fort Lauderdale.
Nie lubię tego gówniarza, ale dam mu.
We'll do our damnedest.
It's not much, but here, for the boy.
Oh, thanks, Lee. He appreciates it.
That's sweet, Lee.
Nie lubię mojego skurwiela, ale niech ma, niech się naźre.
Try to get some rest, huh?
Gdzie jest moja ta mała cipa, którą zabrałem?
How can I with those things out there?
Gdzie ty kurwo jesteś?
O, tu jesteś. Źrybaton.
It's not much, but here you go.
Thank you.
Of course.
Kurde, zaopiekowałem się nią. Okej, nie, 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 nie ma co czekać. Kurde, broni żadnej nie mam, nic, nic nie mam. W sumie nic w ogóle, w ogóle, w ogóle. Więc potrzebuję wyruszyć. Żeby wyruszyć... Przez biuro by było chyba najlepiej. Pójdę do biura jednak. Do biura pójdziemy. No, na shift się biega szybko, ale chyba nie w pomieszczeniach. W pomieszczeniach to nie działa. Okej, jesteśmy w biurze. No, oczywiście, że wszystkiego nie sprawdziłem. Chodź, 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 chodź.
A first aid kit.
Przydadzą się jakieś bandaże, pierdoły.
Luckily, there's nothing I need in here.
A nic nie biorę jednak. Myślałem, że można wziąć na zapas. Co ja tu wynalazłem?
What's that?
This was my dad's cane. He'd zip around here on it from time to time.
Was he sick?
Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with it. <laughs> This cane's protected this place better than any guard dog ever could. Plus, he knew how to make it look cool.
Szkoda, że tego nie weźmiesz, takie coś by się przydało na podróż.
Like being hat.
My dad gave it to me.
See, dads are smart like that.
Okej, sprawdźmy tu szafki. Co tu mamy?
I ought to clear a path to opening that door.
Pokaż. A zanim otworzymy drzwi.
We ought to clear this door for when we find the keys.
Aha, aha. Czyli po prostu trzeba przesunąć to biurko.
Better get this door clear, huh?
Can I help?
Sure.
Jaka uśmiechnięta tej, jaka chętna do pomocy.
Here we go. Watch your fingers in the drawers. Things have been scary, huh?
Yeah. It's not good. I don't know why everyone is crazy.
Neither do I, Clementine. Nobody does, I don't think.
I bet my dad does.
Okay, here we go.
Jaką minę Cesarz! Clementine, nie zrobiłaś kupy?
Do you have kids?
No.
Nope.
You don't have a family?
What do your parents do?
Zmiana tematu.
My mom is a doctor, and my dad is an engineer.
Those are good jobs.
What's your job?
I teach history and writing and things like that.
Like, social studies?
Yeah, like that.
Skąd ona jest taka mądra?
You didn't answer my question.
Oj.
All right, a little further.
Ugh. Why don't you want to talk about your family? Do they, like, hate you?
Because they're dead.
Oh, I'm sorry.
No nic się nie stało.
You didn't know.
I'm just sorry for being mean.
Look, my family's gone and I just wish things would have been different.
Yeah.
I'm not a bad guy, okay? Things happen and we didn't talk much after that.
My parents don't talk to me when I get in trouble.
I can relate.
Kurde, jaka wścibska jest ta mała cipa.
Ow!
O loja.
Are you okay?
I hurt my finger.
Is it bleeding?
A little.
Siedź no tu.
I'll find you a bandage.
Akurat widzieliśmy apteczkę, więc jesteśmy w stanie ci szybko pomóc. I tu jest jakiś w ogóle telewizor, ale to zaraz się tym pobawimy. Masz plasterek.
Let's have a look at that finger. Ow.
It hurt.
Let's see if we can do something about it. Let's get this cut covered up.
Yes, please.
Plasterek zawsze działa. Pff. Lekarz. Doktor. Morderca zombie. Czekajcie, czy ja mogę tą...
Lee?
Co?
Yeah?
What if my parents come home and I'm not there?
They'll track us down. Don't worry.
Yeah, okay. We should keep a lookout. I've got my walkie-talkie in case they try that way.
Stay close to me until then, okay?
Jak ona jest mądra, niesamowicie mądra jest ta dziewucha mała. Czy ja nie mogę wziąć pilota. Sprawdźcie, co jest z tym telewizorem.
Dad kept the remote for that thing in here someplace.
Aha, no to tutaj tata trzymał pilota. Powolutku się wszystko zaczyna układać.
It's the remote to my dad's TV.
Dobra, odpal to cudo.
That's what I figured.
Mhm. Czyli telewizja nie działa. Uhuhu.
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there.
Tak, trzeba wziąć do Larry'ego te pigułki. Tylko czy tam jest bezpiecznie?
The keys are on that zombie out in the street.
Ja pierdziule. Chodź, dziewczynko. A w sumie ty pójdziesz za mną pewnie. Musimy jakoś klucz do apteki wyniuchać z tego dworu. Jak ja mam się tam przedostać? Jak wykitujesz, to wykitujesz. Nic się nie stanie. Najwyżej cię zjemy. Cześć, dziewczynko. Klucz do apteki był po lewej stronie tutaj, tak? Koło niego. Muszę z nim jakoś to zrobić. Chodź, stary. Musimy klucz do apteki podjebać.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Owszem.
Let's have a look around.
Okay.
On trochę odważny jest z tego, co słyszałem.
That guy over there has the keys.
How can you be sure?
I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we could make.
Yeah, I agree. You just need to figure out how to get out there and get them. It wouldn't need long, right?
No właśnie, jak się do niego tam dostać?
Nah, just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
I can't reach that brick.
Ja bym sięgnął do tej cegły. Co tu jest jeszcze takiego? Ej, wiem! Electronics coś tam, mamy pilota. Może odpalimy, ci idioci rzucą się oglądać telewizję, oglądać. Rzucą się zobaczyć, co tam się dzieje. A my szybko, szybko, podjebiemy klucze. Szybko, szybko, szybko. Damy mu tabletki, będzie żył. To patrz teraz to. Pstryk. Uniwersalny pilot.
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
What's that?
It's universal. I could program it to work with those TVs across the street. Let's just hope the power's still on.
You can just do that?
No można, można, dlatego się kupuje na rynku uniwersalne piloty.
Well, I memorized all the codes when I was in AV. Let's try.
O, zaczyna się rzeźnia. Mrówki chodzą.
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
Who's to say it already hasn't?
Boga, czy to na nich zadziała? O! O luju! <laughs> Chyba tam tak, ale fajny program.
Got a few of them to take notice.
<laughs> Kurde, jakie ciekawe, kurde, mrówki.
But not enough.
Ale za mało. Zwrócił uwagę, ale ma to nadal w chuju. Co ja mogę tu zrobić? No nie otworzę tego na głupa, bo zdechnę, tak?
Those TVs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
I can't reach that brick.
Kurwa, no ja nie sięgam, ale on by mógł to sięgnąć.
Man, that's a hasty fortification job over there.
Yeah, it didn't work.
Did you guys try to get in there and get weapons?
I did, but it was too risky.
Za mało ciężko jest stąd wyjść, ja w ogóle nie ogarniam, co mam zrobić tutaj.
And a bunch of guys showed up and they tried.
And what happened?
I think they're most of who you see wandering around out there.
Ja bym miał broń. Co tu jeszcze jest ciekawego?
Open sesame.
That won't work.
I was kidding.
It's universal, but not that universal.
I know, Doc. Few seconds of searching and we'll know if he has the keys.
Masz jakiś kurwa...
Those things like TV.
Or at least the sound of it. If they were louder, we might be able to clear the street.
Musiałoby być to głośniej, tak? Ale co ja mam zrobić, że to było... Znaczy no, wiem. Kurwa wiem, patrzcie to.
Let's head back inside.
Okay.
Była laska tego ojca. Tą laską bym przyciągnął cegłę, wymierzyłbym, rzuciłbym w tą szybę. Samo to, że szyba się rozpiździ, zrobiłoby dużo hałasu. Do tego... Czekajcie.
Hey, Carly.
Do tego byśmy mogli wtedy ruszyć, tak? Ale czekajcie, bo
You ready to head out?
You got it.
ona tam nie pójdzie.
You?
Tak, chodź.
Yeah.
Let's go.
Przy okazji spróbuję z tą... Patrz, to oni już wyszli.
Shit. Get down!
Cześć. No mam pistolet, więc w pewnym sensie jesteśmy bezpieczni. Tylko każdy odgłos strzału będzie nam
Did you see that?
Sure did.
przypędzał stado tutaj całe.
Be ready to shoot.
No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nie strzelaj, nie strzelaj.
Guys! Oh, man, I'm glad you're here.
Jesus, Glenn.
W śmietniku siedziałeś?
All right, that wasn't so hard.
Can we get out of here before any of these things notice us?
Not yet. There's a survivor trapped up there.
No way. We gotta go now.
Listen, I was out here looking for gas, and then, up there in the corner room, I heard crying coming from inside.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
I'm saving her with or without you.
No kurwa, trzeba jej pomóc, to jest normalne.
Think about if it was you.
Fine, let's go save Glenn's damsel in distress.
Dobra, trzeba tą dziewczynkę jakoś uratować. Szybko, co ja tu mogę zrobić? Siekierę widzę. To jest trup. Wszędzie są kurwa trupy tutaj. No okej, jesteśmy my.
Okay, this is the plan. We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Yeah, it's boarded up.
So we have to kill every one of them in here.
Nie pistoletem!
Quietly. Noise attracts these things. Now let's have a look around.
Złapać ją za cycka? Nie. Nic nie widzę. Tam widzę siekierę ogólnie.
Be careful peeking around. If they get on our scent, we're toast.
What do you see up there?
Gówno widzę. Totalne gówno, nic nie widzę.
There's one back there, trying to get into a room, but I didn't see anyone actually in there.
O jebany, jak się na mnie spojrzał, widzieliście to?
Oh man, she's eating something. So we got that one right there, close.
No ja pierdolę, co się wychyla, on się odwraca. Nie mogę nic zadusić.
There's a pillow over there.
That's about as far as I got when it came to supply gathering.
I might have an idea for it.
Żeby nie widział.
Good luck smothering them to death.
That's not really what I have in mind.
Dobra, teraz czekajcie.
We can hide by that pickup.
Chodźmy do pick-upa. Sram na tą poduszkę.
I wonder if there's anything in the pickup.
Boję się, że jak tam zajrzę, tam będzie jakiś lunt.
We can do something with that car, I bet, if it weren't for that fella lurking near the front. Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind me.
Zrobię tłumik. Widzicie to? Ha!
I'm sick.
MacGyver!
Serio, ryczy tam jakaś dziewczynka, trzeba ją uratować 100% w tym odcinku. Okej, mamy auto i truposza. Nie mogę nadal złapać za cycka. Można zepchnąć to auto i otworzyć drzwi. Okej, otwórzmy te drzwi. Pewnie trzeba jakiś... Świeca zapłonowa. Przecież to jest niemożliwe, że on nie ma świecy. W sumie jakby... Można by go odpalić i tam wjechać, ale nie będziemy kombinować. Jest to jakiś ręczny? Spuśćmy.
It's a sparky thing.
Spark plug. You should hold on to that.
No oczywiście, że wezmę. Okej. Tylko tam jest jeden problem. Tu raczej przed nami jest problem. On jest problemem.
We can get that guy by the wall over there, I bet.
No oczywiście, że się uda. Wystarczy popchnąć auto. Czy się uda? Jezu, jak on jest gruby w chuj.
It was awesome!
Ale gdzie my jesteśmy teraz? Dobra, schowaliśmy się ponownie za to auto.
I wonder if there's anything in the pickup.
Kurwa, zobaczę. Śrubokręt.
Wait.
Nie!
Let me see the spark plug. The porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
Więcej szczęścia niż rozumu. Mam śrubokręt.
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
Dobra, i teraz zastanawiam się, którego z nich jebnąć. Dobrze, chcę sprawdzić. Aha, to nie ma różnicy. Czy góra, czy prawo, cały czas robimy to samo. Dobra, musimy uciec na drugą stronę. Po cichutku, po cichutku i trzeba go zajść od tu. Jeb, skurwysynowi ze śrubokręta. Action. Po cichutku, dobranoc. No i się przedostaliśmy dalej. Na razie idzie jak po maśle, bym powiedział. Gdzie jest ta laska?
I hope that girl's okay.
Czy na pewno nic nie jest. Tu jest jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden, ale nie wiem, co z nim zrobić za bardzo, chociaż w sumie. O! Jak go załatwi tej?
Serce nie działa, w łeb. Przez oko skurwiela. Lee jest bezlitosny. Temu również można. <laughs> A masz krótkie ręce. Może. Ja pierdolę.
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit. It's cool. Now we've got this.
Are you two done?
Niby noc? A nie jest ciężko. Ogarniamy cały temat.
Two more.
That should help.
A proszę was, z taką bronią. Kurwa, nawet ich było, jakby było ich 12, bym sobie poradził chyba.
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
W razie było, ona ma pistolet, więc naprawdę można ryzykować. Byle działać z zaskoczenia. Cześć. Ach, nie mogłem kliknąć na początku.
Rad.
No jestem kozakiem w chuj. Niesamowitym bykiem. Trzeba je otworzyć.
Hello in there. We're here to help.
Please just go away!
Let's go, guys.
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No, no, no.
She's in trouble.
Please, no.
Miss, we're coming in.
No musimy wejść. Nie no, siekierą, stary, siekierą, siekierą.
You might want to break through that board first.
Tak, źle zaznaczyłem. Moja wina. Teraz. Okej. A teraz normalnie. Jednak nie, z buta wjeżdżam.
Stop! Just stop! I'm coming out.
Kim ty jesteś? Uj, jaka zmarnowana.
Oh, God.
I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away! I'm bit! But you wouldn't just leave.
Let's calm down. You could be fine.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that. It's not Christian. Please, just leave me. Please go.
What if you turn and follow us back to our group?
I know that was why I was locked away. I can't let this happen to me. You have a gun.
So?
Can I borrow it?
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just, you know, end this, and then there's no problem.
Whoa, whoa, whoa.
Please! I don't want to be one of them. They're satanic.
No w sumie kurwa i tak umrę.
Give it to her.
What? You can't be serious.
Do it.
No!
Look at her, Carly. There's no happy ending to this.
Okay. Fine.
Thank you so much. I know how terrible this must be.
We can't watch this. Let's go.
We can't go yet.
What? Why not?
Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it. You two go on.
Okay.
Kurwa, sam zostaję?
You sure?
Yeah. God bless you, all right?
God bless you too.
Ja jebie. Nie mam pytań.
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Ja jebie. Co ja zrobiłem? No ale w sumie kurwa nie miałem innego wyboru. Czy kurwa mam wyrzuty sumienia kurwa w grze. Szymon, lecz się. Lecz się! Lecz się, Szymek.
Dobra, wyjdźmy na chwilę. Albo nie, wejdźmy do biura i tam sobie ze spokojem zakończę odcinek, bo musi być ekran ładowania w prawym górnym rogu. Wy tego nie widzicie, bo tam jest pewnie mój głupi ryj, ale tam musi być właśnie ten ekran ładowania, żebym mógł ze spokojem zakończyć odcinek. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście 20 tysięcy łapek, co mnie bardzo cieszy, ale pod pierwszym zostawiliście 40, więc moglibyście się lekko poprawić. Ale i tak będziemy nagrywać tą serię, bo ta gra jest zajebista. Kłaniam się nisko aż po same kule. Zostaw, drogi widzu, łapkę w górę. Bang!